Bank of Japan podwyższył stopy procentowe z minus dziesięć na plus dziesięć. Rynek ponoć tego oczekiwał, no a jednak jest to dość zaskakujące. Jest to pierwsza podwyżka od siedemnastu lat. Jest dokonana w momencie, gdy inne banki centralne przygotowują się do obniżek. No i dzieje się to w momencie, gdy inflacja w Japonii spadła z ponad czterech procent dwa lata temu do około dwóch procent, czyli w zasadzie będąc w celu. W każdym razie bank wskazał, że wzrost płac zaczął mocniej oddziaływać na rosnące ceny i ocenił, że osiągnięcie celu inflacyjnego może być podtrzymane w horyzoncie projekcji. Płace w dużych firmach wzrosły ostatnio tam o pięć przecinek trzy procent, czyli najwyżej od ponad trzydziestu lat. Teraz dlaczego ta podwyżka jest istotna i może być też istotna dla nas? Japonia wydaje się nie być duża w skali świata, a jednak miała poważny wpływ na monetarny krajobraz naszej planety. Miała i nadal ma. Widać to na wykresie. To nie są najnowsze dane, ale na szybko taki wykres znalazłem. No i skalę on dobrze pokazuje. Po Ameryce i Europejskim Banku Centralnym to jest trzeci gracz. W ostatnim czasie tak Fed, jak i E B C zacieśniały politykę monetarną, a jednak widzieliśmy wzrosty nie tylko na giełdach akcji, ale również na krypto i na metalach szlachetnych. No więc skądś te pieniądze zasilające rynki musiały się brać? No i można palcem wskazać na Japonię. Teraz z tego odkręconego kurka kapać może przestać, choć z tego co czytam, Bank Japonii ma przy tej podwyżce stóp zaprzestać jednocześnie skupować E T F-y i rejty, co robił od lat. Nic nie zmienia się w sprawie skupu państwowych obligacji. Nie jestem na tyle mądry, żeby ocenić, czy to się jakoś nie zrównoważy i czy pomimo podniesienia stóp to ten brak skupu E T F-ów i rejtów nie sprawi, że nadal jednak będzie z Japonii jen kapać. No i tutaj trzeba jeszcze podjąć to, że ton konferencji Bank of Japan był ponoć gołębi i jeżeli będą dalsze podwyżki, to nieznaczne. W każdym razie wydaje się być istotne wydarzenie, które może mieć wpływ na wycenę wiele aktywów. Mogą pójść korekty i wyciąć zyski z ostatnich miesięcy. Czy tak będzie, nie wiem. Zobaczymy. Trzymajcie rękę na pulsie w każdym razie.